Cześć, nazywam się Marta Brzykcy, jestem specjalistką do spraw kadr w Biurze Rachunkowym Tax Office. Dzisiaj przedstawię Wam kalendarium kwietniowe i kilka ciekawostek urlopowych. 1 kwietnia rozpoczyna się nowy okres składki wypadkowej na rok 2025-2026. Dla płatników, którzy złożyli ZUS IVA za 3 kalendarzowe lata poprzednie, taką składkę wyznacza ZUS. On informuje, przysyła taką decyzję, ile będzie wynosiła składka wypadkowa procentowo na kolejny okres. Jeżeli płatnik wysłał ZUS IVA, był do tego zobowiązany, miał co najmniej 10 pracowników w danym okresie, ale na przykład za jeden poprzedni rok kalendarzowy, to wtedy musi sam ustalić tą składkę na podstawie instrukcji z ZUS-u, załącznika odpowiedniego, gdzie są wskazane wytyczne, jak tą składkę wypadkową ustalić. Dla pozostałych płatników, którzy zatrudniają np. 2, 3, 9 pracowników, taka składka wypadkowa, tak jak w poprzednim roku, 2024 na 2025, wynosi 1,67%. Kwiecień jest to miesiąc, kiedy składamy wniosek o wakacje składkowe, czyli zwolnienie ze składek społecznych, Funduszu Pracy za maj. Oczywiście składają to osoby, które jeszcze nie korzystały z tego zwolnienia za jakiś miesiąc 2025 roku. W kwietniu mamy dwa święta. Jest to niedziela wielkanocna 20 kwietnia oraz poniedziałek wielkanocny 21 kwietnia. Są to dni wolne od pracy. Poniedziałek wielkanocny obniża wymiar czasu pracy o 8 godzin. W tym miesiącu mamy 9 dni wolnych od pracy. Zwykle zaliczkę na podatek płacimy do 20 dnia miesiąca za miesiąc poprzedni, czyli na przykład do 20 kwietnia za marzec. Jednak w tym miesiącu mamy czas na zapłacenie tej zaliczki do 22 kwietnia za marzec, ze względu na to, że 20 przypada na niedzielę, a 21, który teoretycznie byłby pierwszym dniem roboczym po dniu wolnym, który przypada na 20, jest też świętem. 30 kwietnia 2025 roku, jest to ważna data, jest to ostateczny termin na złożenie deklaracji rocznej podatkowej. Mowa tu o PIT 28, PIT 36, PIT 36L, PIT 37, PIT 38 oraz PIT 39. Nie zostawiajmy tego na ostatnią chwilę. Z ciekawostek urlopowych, które mogą stanowić dla wielu przypomnienie, wskazuję, że osoby, które otrzymują wypowiedzenie umowy o pracę, mają możliwość skorzystania dni wolnych na poszukiwanie pracy.
Jeżeli takie osoby otrzymają wypowiedzenie umowy o pracę, gdzie to wypowiedzenie trwa 2 tygodnie bądź miesiąc, tych dni, które mogą wykorzystać, są 2. 3 dni może wykorzystać osoba, która ma wypowiedzenie 3-miesięczne, nawet jeśli to wypowiedzenie zostało, okres wypowiedzenia został skrócony, na przykład z powodu likwidacji zakładu pracy. Jeśli pracownik wykorzystuje urlop wypoczynkowy na przełomie miesięcy, na przykład zaczyna urlop w kwietniu, kończy w maju, to do wyliczenia podstawy wynagrodzenia urlopowego bierzemy miesiące poprzedzające miesiąc rozpoczęcia tego urlopu. I taką podstawę stosujemy do naliczenia urlopu i za kwiecień, i za maj. Nie ustalamy tej podstawy osobno do urlopu za kwiecień i osobno do urlopu za maj, biorąc pod uwagę miesiąc korzystania z urlopu. Zawsze bierzemy, jeżeli urlop jest na przełomie miesięcy, składniki z wynagrodzeń wypłacanych w miesiącach poprzedzających miesiąc rozpoczęcia urlopu, w tym przypadku poprzedzające kwiecień. Urlop zaległy, który był do wykorzystania w 2024 roku, nie został wykorzystany, przechodzi na rok 2025. Ten urlop powinniśmy wykorzystać do 30 września 2025 roku. Są tutaj przepisy, które są na korzyść pracownika i taki urlop może być rozpoczęty przed 30 września 2025 roku, a może być zakończony już w październiku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTube.